Kolejne zadanie z, z tematu mnożenie sum algebraicznych. Teraz to, czego do tej pory się nauczyliśmy, nauczyliście w szkole, ćwiczymy na równaniach, bo teraz w równaniach, które też wcześniej rozwiązywaliśmy, będą się pojawiały też te, te nawiasy w takiej postaci, że będą to dwa nawiasy, że będzie nawias przed nawiasem i w tym nawiasie przed nawiasem będzie suma bądź różnica, więc też, żeby się pozbyć tych nawiasów, no to trzeba będzie wszystko powymnażać. No i jak widzimy takie równania, gdzie są właśnie te nawiasy, czy jest to mnożenie, no to w pierwszej kolejności musimy to mnożenie wykonać, bo tak jak zapewne już wiecie, jak wykonujemy jakiekolwiek działania, to najpierw wykonuje się mnożenie, a potem dodawanie, odejmowanie i najpierw stąd będziemy robić to mnożenie, ale tutaj nawet nie ma takich przykładów jeszcze, że musimy zwracać uwagę na tą kolejność, no bo właściwie tu mamy prawie samo mnożenie wszędzie. A takie trochę trudniejsze przypadki będą dalej. No tutaj w pierwszym przykładzie mamy te dwa nawiasy, czyli wymnażamy wszystko, czyli każdy element z pierwszego nawiasu musimy pomnożyć kolejno razy pierwszy element z drugiego i razy drugi. I potem ten drugi element razy pierwszy i razy drugi z tego nawiasu. Więc mnożę x razy x to x kwadrat, następnie x razy minus trzy to minus trzy x, dwa razy x to dwa x i dwa razy minus trzy to minus sześć. Prawą stronę przepisuję, bo tutaj no, nie mogę tego działania wykonać, bo nie mogę do x kwadrata dodać czwórki, więc po prostu przepisuję. No i tutaj zauważam, że x kwadraty mi się skrócą. Póki co, póki jeszcze nie mieliście równań kwadratowych, a to dopiero jest pod koniec klasy pierwszej, to zawsze muszą Wam się równa te x kwadraty skrócić. Jeżeli Wam się nie skrócą, to znaczy, że gdzieś zrobiliście błąd i dobrze sobie zerknąć, jeszcze raz przeanalizować, gdzie ten błąd jest, bo muszą się skrócić. No chyba że powstanie takie równanie trudniejszego typu, ale to szybciej w nierównościach może Wam ten x kwadrat zostać, jeżeli wychodzi na przykład nierówność tożsamościowa albo sprzeczna, to czasami x kwadrat zostaje, ale to bardzo rzadko. No w tego typu równaniach musicie, musi Wam się zawsze skrócić, e, także tutaj nam się skróci, bo jak ten x kwadrat byśmy dali na lewo, to by się zmienił znak i by było zero. E, no i dalej już mam bardzo proste równanie, czyli x zostawiamy po jednej stronie, możemy sobie od razu wykonać działanie, bo minus trzy x plus dwa x to minus x, minus szóstkę daję na prawo, na stronę liczb z, z przeciwnym znakiem, czyli z plusem, więc tu będzie cztery plus sześć, czyli dziesięć. No i chcę mieć sam x, ile się równa, więc jeżeli ten minus mi tu przeszkadza, no to chcąc się go pozbyć, jak mam coś mi zostaje już na końcu przy tym x, to muszę podzielić przez to obustronnie, więc dzielę przez minus jeden, więc x będzie równy minus dziesięć. Kolejny przykład. Tutaj mamy e, dwa nawiasy, więc też wszystko wymnażamy. Mamy tu mnożenie tych sum. E, tutaj mamy przed nawiasem x, więc x też wymnażam razy każdy element w tym nawiasie.
Także mnożymy x razy x, x kwadrat, x razy sześć to sześć x, minus cztery razy x to minus cztery x, minus cztery razy sześć to minus dwadzieścia cztery. No i kolejnego nawiasu też się pozbywamy, mnożąc, czyli x razy x to x kwadrat i cztery razy minus, x razy minus cztery to minus cztery x. I tutaj mi się x kwadraty e, skrócą. X kwadraty mi się skrócą. I jeszcze mi się tutaj e, skróci cztery x, tylko tutaj coś źle zaznaczyłam, już to poprawiam, bo tu to sześć x nie powinno być zaznaczone, ja już to poprawię, już Wam pokazuję, tylko to minus cztery x, bo tutaj się oprócz x kwadrata jeszcze skróci minus cztery x, więc jeżeli coś się skraca, to może sobie od razu już się tego pozbyć. Czyli jeszcze raz, o, teraz będzie dobrze. Czyli gdybym tego minus cztery x dała na lewo z plusem, no to też by mi się to skróciło, więc mogę sobie od razu to już, możecie sobie to przekreślać. Ja tak zaznaczam, bo jest mi wygodniej zaznaczyć na szaro niż skreślać. A Wy możecie sobie poskreślać, że to się skróci. No i po lewej zostanie sześć x, po prawej będzie dwadzieścia cztery, bo przejdzie z plusem na drugą stronę. No i na końcu dzielimy x przez sześć i dwadzieścia cztery na sześć, obustronnie dzielimy na szóstkę i wychodzi, że x będzie równe cztery. Kolejny przykład, no to tu mamy i po lewej stronie, i po prawej mnożenie sum, więc będziemy, albo mnożenie różnic też tutaj wychodzi, będziemy wymnażać wszystko, żeby się tych nawiasów pozbyć. Czyli mnożymy x razy x to x kwadrat, x razy minus pięć to minus pięć x, minus dwa razy x to minus dwa x, minus dwa razy minus pięć to plus dziesięć. No i tutaj x razy x to x kwadrat, x razy sześć to plus sześć x, trzy razy x to trzy x, no i trzy razy sześć to osiemnaście. X kwadraty nam się tu skró-, skrócą, możecie sobie poskreślać. Po lewej stronie tutaj z x-ów zostanie nam minus siedem x plus dziesięć. Może nie z x-ów, bo tutaj jest trochę więcej tych, trochę więcej tego wszystkiego jest, dlatego najpierw sobie uprościłam lewą stronę i uprościłam prawo, dodając te x-y, czy tu będzie dziewięć x plus osiemnaście. No i następnie daję sobie x na lewo z przeciwnym znakiem, czyli po lewej będzie minus oś-, minus, szesnaście x, bo minus siedem i minus dziewięć to minus szesnaście. No i dziesiątkę daję z przeciwnym znakiem na drugą stronę, czyli z minusem, czyli tu będzie osiemnaście minus dziesięć, czyli osiem. No i teraz jeszcze dzielę obustronnie przez to, co stoi przy x, czyli dzielę ósemkę na minus szesnaście, czyli tu będę miała taki ułamek minus osiem szesnastych, tak? Bo jeżeli się nie da podzielić, to najlepiej sobie to zapisać w ułamku, czyli wyjdzie nam ułamek minus osiem szesnastych i skracamy wtedy na osiem i wychodzi minus jedna druga.
Można też sobie to równanie na przykład podzielić obustronnie przez osiem. To wtedy wyjdzie nam, Wam, że minus dwa x równa się jeden i potem na minus dwa podzielić. Tak też można i też Wam tak dobrze wyjdzie. To oczywiście jak tłumaczę Wam te zadania, to też nigdy nie jest tak, że tak jak ja pokazuję, to jest jedyny możliwy sposób rozwiązania. Zawsze są jakieś też inne możliwości, chociaż tutaj jest za dużo nie ma, no ale w tego typu równaniach, no zawsze, jeżeli macie jakiś inny swój sposób i dobrze Wam wychodzi, to najprawdopodobniej jest on też poprawny. No i w kolejnym przykładzie też to samo co wyżej, też mamy tutaj do wymnożenia sumy po lewej i różnicę po prawej, czyli mnożymy dwa x razy x to dwa x kwadrat, dwa x razy trzy to plus sześć x, jeden razy x to x, jeden razy trzy to trzy. I po prawej x razy dwa x to dwa x kwadrat, x razy minus trzy to minus trzy x, minus cztery razy dwa x to minus osiem x i minus cztery razy minus trzy to plus dwanaście. dwa x kwadrat nam się tutaj bardzo ładnie skróci. Upraszczamy sobie lewą stronę, bo tu można wykonać działanie, czyli będzie siedem x plus trzy po lewej, po prawej będzie minus jedenaście x plus dwanaście. No i dajemy sobie x na jedną stronę, czyli minus jedenaście x idzie sobie z plusem na drugą stronę, czyli będzie siedem x plus jedenaście x, czyli osiemnaście x. I trójka idzie na prawo z przeciwnym znakiem, czyli z minusem, czyli będzie dwanaście minus trzy, działanie po prawej, czyli dziewięć. No i podobnie jak wyżej, dzielimy obustronnie przez osiemnastkę, czyli x będzie równe dziewięć osiemnastych, czyli po skróceniu na dziewięć jedna druga. Albo możecie sobie obustronnie podzielić na dziewiątkę, to wyjdzie Wam wtedy, że dwa x równa się jeden i potem podzielić na dwa i też Wam wyjdzie wtedy, że x jest równe jedna druga.